Zawodnicy gotowi. Runda pierwsza! Walka! Robert, proszę Państwa, zobaczcie, jak się porusza, jaką ma siłę, energię, motorykę. Ale na odskoki można właśnie poradzić tym, że wchodzi się do klinczu. I tak jak w MMA zawodnicy próbują się zdominować nawzajem. Który kogo sprowadzi na ziemię. Robert próbuje tam pracować nogami. Ale Michał uderza pięścią, proszę Państwa. Brawo, nie daje się ani jeden, ani drugi. Jak to się skończy? Stop! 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 Stop, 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 stop! Proszę Państwa, zawodnicy na środek. Sędziowie przerwali klincz, który za długo trwał. Walka! Tu się bardzo dużo dzieje, ciosy naprawdę sypią się bardzo szybko.